Ile może zrobić natural w sto dni? Jaki progres jest możliwy w tak krótkim czasie? Każdy mówi, że osoba naturalna ma swój sufit, że po kilku latach nie da się już realnie szybko progresować. Zamierzam to sprawdzić. Mam nadzieję, że przekroczyć granicę, przebić ten sufit. Przez następne sto dni spróbuję zrobić coś, co większość uznaje za niemożliwe bez dopingu. Chcę zbliżyć się do dwustu pięćdziesięciu kilogramów w przysiadzie, stu sześćdziesięciu w wyciskaniu i dwustu siedemdziesięciu w martwym ciągu. I nie, aktualnie nie jestem blisko tych liczb. Więc najpierw pokażę Ci punkt startowy, potem pokażę Ci, jakie jedzenie przyspiesza progres, a na końcu pokażę Ci ten szalony plan treningowy, którego raczej w książkach nie znajdziesz. I łamię to, czego uczą trenerzy. Pod koniec filmu dam Ci link do Excela, w którym będziesz mógł dokładnie tę metodę obejrzeć. A ja na niej spróbuję zrobić coś niemożliwego. Rozdział numer jeden. Start, czyli moje obecne wyniki. Pokażę Ci teraz moje aktualne podejścia, żebyś zobaczył, jak dużo muszę zbudować przez te sto dni. Wyciskanie leżąc ostatnio sto dwadzieścia jeden kilogramów wyglądało tak. Tak, jest to dość lekkie. Obecnie w dobry dzień pewnie byłbym w stanie wycisnąć coś w przedziale sto trzydzieści pięć do stu czterdziestu kilogramów. Więc jest tu całe dwadzieścia pięć do dwudziestu kilogramów do nabudowania w samej ławce. Tu pauzowany przysiad w wersji bez pasa i neoprenów. Tak wygląda sto pięćdziesiąt dwa kilo. Jest to obecnie naprawdę lekkie. Myślę, że około stu siedemdziesięciu kilogramów byłbym w stanie w tej wersji zrobić. dwieście pięćdziesiąt kilogramów, czyli rekord, będę robił w pasie, w neoprenach i bez pauzy na dole. Różnica ciężaru pomiędzy tymi dwoma wersjami u mnie to jest około pięćdziesiąt kilogramów. Martwych ciągów obecnie w ogóle nie robię ciężko. Zamierzam robić je lekko przez całe sto dni, maksymalnie skupiać się na pozycji, na technice, a sam progres robić głównie, ale nie tylko, przysiadem. Ale wątpię, że obecnie jestem w stanie zrobić więcej niż dwieście trzydzieści pięć kilogramów w tym martwym ciągu. Więc jak widzisz, brakuje mi około dwudziestu pięciu kilogramów na łapce, przez około trzydzieści kilogramów w przysiadzie do aż trzydziestu pięciu kilogramów w martwym ciągu, od tego, co jestem w stanie obecnie zrobić, do tego, co zamierzam zrobić za sto dni. I teraz pytanie jest proste. Jak tyle dołożyć przez te sto dni? Pierwsza sprawa to niezwykły plan. Niezwykły plan treningowy, który opiszę Ci w trzecim rozdziale. Druga sprawa, dziewięć miesięcy temu z masą ciała osiemdziesiąt sześć przecinek osiem kilograma zrobiłem rekordy dwieście trzydzieści sześć kilogramów w przysiadzie, sto pięćdziesiąt jeden w wyciskaniu i dwieście pięćdziesiąt pięć w martwym ciągu. Więc droga do zamierzonych wyników będzie dużo prostsza, bo stare rekordy już stoją praktycznie w połowie drogi do nowych rekordów. Więc ta pierwsza połowa tej drogi będzie dużo prostsza. Oczywiście ważyłem wtedy osiem kilogramów więcej niż ważę teraz, a teraz zamierzam przytyć maksymalnie około sześć kilogramów. Sam pomysł tego wyzwania Nawet nie wiecie, jaki ogień, jaką dopaminę u mnie wywołał. Żeby złapać jeszcze większy kontekst, zrobiłem sobie pomiary ciała i zdjęcie sylwetki. Na sam koniec dni, jak będę podsumowywał ten challenge, to wyzwanie, zrobimy porównanie między tym, co było na początku, a tym, co będzie na koniec. Ubiegając pytania, czemu wyniki są teraz tyle słabsze? Ważę osiem kilogramów mniej niż wtedy przy rekordach i przez ostatnie niecałe pół roku grałem w piłkę nożną trzy razy w tygodniu. I mniej trenowałem siłowo. Rozdział numer dwa. Dieta, czyli jak żreć, żeby to osiągnąć. Oczywiście nie wyznaję tu zasady jedz jak chcesz, wyglądaj jak chcesz, bo to jest bardzo antyzdrowotne podejście. Liczenie tylko kalorii na początku przygody z mojej siłownią przez pierwsze dwa trzy lata stażu treningowego oczywiście pomagało mi zrobić masę albo redukcję, ale potem pomogło nabawić mi się problemów z tarczycą i nabawiłem się też Hashimoto, które niedawno wyleczyłem. O Hashimoto na pewno też niedługo będzie film w przyszłości. Obecnie jem między trzy tysiące sześćset a cztery tysiące kilokalorii i to powinno na samym początku mi wystarczyć do tego, żeby złapać te pierwsze dwa kilogramy masy mięśniowej, odzyskać, ale stawiam, że później będę musiał to zwiększyć do czterech tysięcy, czterech tysięcy pięciuset. Jem w stu procentach czysto. Jeśli już zamawiam jedzenie, to jest to sushi. Staram się jeść minimum dwieście gramów białka, unikać tłuszczy innych niż tłuszcze nasycone, z wyjątkiem łososia raz w tygodniu, i ładować kupę węglowodanów z miodu, owoców, suszonych owoców, kaszy gryczanej. Tak naprawdę moja lista zakupów jest wąska i w sumie szybko ją teraz wyrecytuję. Jajka, kefir, miód, gorzka czekolada, daktyle, rodzynki albo suszone śliwki, wszystkie owoce, wołowina, łosoś, czasem kurczak, masło klarowane, bardzo rzadko oliwa w zastępstwie, kasza gryczana, bardzo rzadko ryż w zastępstwie, żelatyna, duże ilości soli, sporadycznie wątróbka, najlepiej cielęca albo wołowa. I to tak naprawdę wszystko poza przyprawami. Z suplementów mam A D E K, do tego jeszcze więcej witaminy D, czasem dobijam białko odżywką białkową i raz na jakiś czas kupię magnez. Więc sto procent czysto. Taka dieta przypomina trochę karniwora, ale wzbogaconego ogromnymi ilościami cukru z różnych źródeł. Wszystko tutaj jest nastawione pod maksymalną ilość i produkcję energii, co za tym idzie maksymalną regenerację, maksymalne wsparcie hormonów, w tym testosteronu. No i trzeci, główny i najważniejszy punkt, czyli plan. Jak wygląda? Czemu jest taki niezwykły i czemu w ogóle sądzę, że może on zadziałać? Bo już kiedyś robiłem coś podobnego. Teraz widzisz miniaturkę filmu. Opowiadam w nim, jak wyciskałem sto pięćdziesiąt dziewięć dni z rzędu i poprawiłem wtedy rekord ze stu trzydziestu sześciu kilogramów do stu pięćdziesięciu jeden kilogramów. piętnaście kilogramów do rekordu w sto pięćdziesiąt dziewięć dni. Pamiętam, że jak zaczynałem tamten plan, robiłem pierwszy, drugi, trzeci dzień, to maksymalnie ile byłem w stanie wtedy wycisnąć, to było około stu dwudziestu sześciu do stu dwudziestu ośmiu kilogramów. A stary rekord, czyli te sto trzydzieści sześć, byłem w stanie już wyrównać po trzech czterech tygodniach codziennego wyciskania. Ale potem Przebijanie tego stu trzydziestu sześciu to była prawdziwa męczarnia. Jeśli Cię interesuje, to ja na sam koniec tego filmu odeślę Cię do ekranu końcowego. Pamiętaj, że czeka na Ciebie Excel na samym końcu filmu, w którym są wszystkie tajemnice obecnego planu. Wracając do planu, czyli w końcu ta najważniejsza część. Co takiego go wyróżnia? Będę całe sto dni trenował codziennie. Robię codziennie wyciskanie, robię codziennie przysiad. Dochodzę do jednej serii na jedno powtórzenie i tu, i tu. I codziennie dorzucam trzysta gramów na wyciskanie leżąc i czterysta gramów na przysiad. Czyli małe ilości, których prawie nie czuć i tak przez sto dni. Czyli jeśli na przykład wczoraj wycisnąłem sto dwadzieścia jeden kilo, jutro wyciskam sto dwadzieścia jeden przecinek trzy, pojutrze wyciskam sto dwadzieścia jeden przecinek sześć i tak dalej, i tak dalej. W trzy dni robi się to nic, ale w sto dni robi się to trzydzieści kilo różnicy. Oprócz tego po każdej jedynce i w przysiadzie, i w wyciskaniu dorzucam jedną dużo lżejszą serię na więcej powtórzeń, przedział trzy sześć, która trochę podbija objętość, trochę pomaga mi technicznie i już działa w dużym uproszczeniu jak aktywna regeneracja układu nerwowego robiona na już. I to jest moja baza. Poza bazą. Co cztery dni robię martwy ciąg. Zawsze robię go w taki sposób, żeby nie wychodzić z przekrwionymi oczami z treningu, czyli relatywnie lekko. Poza bazą i martwym ciągiem są też pozostałe ćwiczenia. Co trzy pięć dni staram się robić kulturystycznie każdy mięsień w ciele, poza łydkami. Czyli mimo że wyciskam codziennie, to jeszcze raz na trzy pięć dni, poza treningiem na przykład pleców albo bicepsa, robię też O H P, wyciskanie hantli, rozpiętki, tricepsa albo na przykład fronty. To tak z grubsza. Wiadomo, że diabeł tkwi w szczegółach. Na pewno w drugim odcinku będę dokładnie opisywał, jak wyglądają te treningi, jakie mam trudności, jak sobie radzę z tymi trudnościami, czy idzie tak jak zakładałem. Zdecydowanie będzie tam materiał z samej siłowni, być może nawet nagram coś z kimś silnym, silniejszym na przykład ode mnie. Możesz mi podpowiedzieć w komentarzu, co chciałbyś zobaczyć w następnym odcinku. Ja zacząłem to wyzwanie trzynastego stycznia. Nagrywam to siedemnastego, najprawdopodobniej film pojawi się albo dwudziestego, albo dwudziestego pierwszego stycznia.
Ogółem, że jest to tylko sto dni, to każdy trening musi być fenomenalny. Obecnie te dwie rzeczy zajmują mi tylko około niecałe pół godziny, jeśli się sprężę. Jeśli się nie sprężę, to ławka plus przysiad około czterdzieści minut. Nie muszę do tego robić żadnych specjalnych rozgrzewek, obecnie nie mam żadnych problemów, nic mnie nie boli, wszystko jest ok. Więc pierwsze co robię, to od razu wchodzę pod sztangę. Dzisiaj zaczynam od przysiadu. No i teraz krótka przebitka wszystkich serii. Okay. Najpierw zaczynam od przysiadu na samych palcach, żeby nauczyć ciało, żeby lepiej korzystać z czwórki, nie bać się wyjść kolanem do przodu.
Nie wiem z jakiego powodu, ale zawsze najlżej mi się robi tę serię na trzy powtórzenia, która teraz będzie. Nie wiem czemu. Jest... Odczuwalnie robi mi się podobnie do tej siedemdziesiątki, która była na siedem powtórzeń. No i z jakiegoś powodu chyba była szybsza niż sto dwadzieścia. No i dosłownie dziesięć minut temu zacząłem siady i już zakładam ciężar na najcięższą serię. A jeszcze w międzyczasie klikam nagrania. W idealny dzień same przysiady dałoby radę zrobić w sześć siedem minut. Ech. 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 Lekkie, ale ciężkie. Dosłownie czterdzieści sekund przerwy. Sama zmiana ciężaru. I w sumie można już następną. Bo jest to na tyle lekkie, to na pewno ułatwia robienie codziennie, jeśli coś jest na tyle lekkie. Siady skończone. Ten kapkę słabszy siad, chyba słabszy, muszę obejrzeć na nagraniu, może wcale taki słaby nie był, ale czułem, że nie był jakiś świetny. Zrzucę na to, że robiłem w czapce, w czapce z daszkiem i mnie rozpraszało to, gdzie mam patrzeć. To wcale nie tak, że ja słabiej zrobiłem, to czapka z daszkiem. Ławka całkiem niezła. Ten mostek się dzisiaj mniej mierny wydaje. Tak to czuję siłę, tylko jakiś taki płaski. Ogółem do odmierzania dokładnych wartości co do stu gramów używam tych tych lin oraz odważników zaczepionych na tych linach. Tak w ogóle muszę powiedzieć, że dźwiganie do ciszy, ani do odgłosów siłowni, ani do muzyki to zupełnie inne dźwiganie. W porównaniu z takim, czy to hałasem, czy to muzyką. Musi być lepiej niż wczoraj, musi być lepiej niż wczoraj, lepiej niż wczoraj, zajeb. Klata do góry, dzisiaj jest siła. Jak nie spierdolisz klatki do góry, to będzie zajebiste powtórzenie. Krzywe trochę. Jebać tę czapkę. No i tak codziennie. Każdy trening musi być fenomenalny. Każdy trening musi być lepszy od poprzedniego. Jeśli coś będzie słabsze następnego dnia, trzeba to maksymalnie poprawić, bo cel jest tak duży, że nie można sobie pozwolić na dwa dni z rzędu, które nie są idealne. No i tak codziennie. W sto dni robi się z ławki zero przecinek trzy dziennie robi się plus trzydzieści kilo, na przysiadzie zero przecinek cztery dziennie robi się plus czterdzieści kilo. I jeszcze tak wspomnę, bo wcześniej nie mówiłem, chyba tylko napisałem na tablicy informacyjnej, że zamierzam ten challenge no, przedstawić w czterech odcinkach. Pierwszy no teraz, właśnie za chwilę się kończy. Drugi to będzie głównie zlepek z treningów, jak już trochę dołożę, trochę sprogresuję. Trzeci odcinek będzie spod końca, a czwarty będzie podsumowaniem. I oczywiście pomiędzy tymi odcinkami będzie też merytoryka, taka jaka była do tej pory na kanale. Czyli pomiędzy pierwszym a drugim odcinkiem planuję zrobić serię o martwym ciągu, czyli najpierw technika, potem ćwiczenia pomocnicze plus tier lista i na koniec rozpisywanie planu.
No i po przysiadzie i ławce standardowy obwód zrobiony bardziej pod hipertrofię. Wszystkie nagrania tutaj są z prędkością dwieście pięćdziesiąt procent. Dzisiaj w obwód wrzuciłem O H P, kark, kaptury i przedramię. Obwód, bo najpierw robię O H P, potem bez przerwy od razu kark, bez przerwy od razu kaptury i bez przerwy przedramię. Dopiero po całym obwodzie czterech ćwiczeń robię minimum dziesięciominutową przerwę. O H P sześćdziesiąt kilo trzy serie po osiem, dosyć lekko. Ciekawy jestem, ile będzie w tym O H P pod koniec wyzwania. Jako drugie, moje ulubione ćwiczenie pod kark, który wzmocnił się na tyle, że na tych mniejszych ciężarach to bardziej mnie pieką pośladki od trzymania mostka niż sam kark. Jako trzecie szruksy, bo lewy kaptur u mnie nie jest sprawny w pełnej elewacji i mam tu po prostu dysproporcję. No i wyciskam leżąc też w elewacji i retrakcji łopatki. No i jako czwarte ćwiczenie przedramię, typowo takie podsiłowanie się na rękę, mimo że się nie siłuje na rękę, po prostu bardzo lubię je robić.